Witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam top 10 najdroższych transferów piłkarzy z polskiej ekstraklasy do klubów zagranicznych. No to możemy zaczynać. Miejsce 10. Krzysztof Piątek. W wieku 23 lat Piątek przeszedł z klubu ekstraklasy Cracovia Kraków za 4,5 miliona euro do zespołu Serie A Geonoa. Tam po imponującym początku Piątek po pół roku zapracował sobie transfer do wielkiego klubu, jakim jest niewątpliwie AC Milan. Niestety po świetnym początku w barwach Rossoneri Piątkowi szło coraz gorzej, dlatego został sprzedany do Herthy Berlin i tam występuje do dnia dzisiejszego. Miejsce 9. Robert Lewandowski. Po mistrzowskim sezonie w Kolejorzu i tytule Króla Strzelców w polskiej ekstraklasie Robert został sprzedany z Lecha Poznań do Borussii Dortmund za 4,75 miliona euro. Tam Lewandowski zrobił furorę, zdobywając dwa tytuły mistrza kraju z Borussią i doprowadzając ekipę Jurgena Kloppa do finału Ligi Mistrzów. W dzisiejszym czasie Robert Lewandowski jest jednym z najlepszych piłkarzy na świecie i czołowym napastnikiem w Bayernie Monachium. Miejsce 8. Bartosz Kapustka. Już w wieku 19 lat zapracował sobie na transfer do ówczesnego mistrza Anglii Leicester City. Cracovia zarobiła na tej transakcji 5 milionów euro. Kapustka niestety nie przebił się w Premier League. Bartek został wypożyczony do kilku klubów, jednak w żadnym nie odzyskał dawnej formy. Obecnie próbuje się odbudować w polskiej ekstraklasie w zespole Legii Warszawa. Miejsce 7. Bartosz Białek. W lecie tego roku młody napastnik Zagłębia Lubin przeniósł się do Wolfsburga. Kwota transferu to 5 milionów euro. Miejsce 6. Adrian Mierzejewski. W sezonie 2011-2012 Adrian przeniósł się z zespołu Polonia Warszawa do tureckiego Trabzonsporu za 5,25 milionów euro. Piłkarz jest prawdziwym obieżyświatem, czego dowodem jest gra w takich krajach jak Turcja, Arabia Saudyjska, Australia czy obecnie Chiny. Miejsce 5. Sebastian Szymański. W wieku 20 lat młody, utalentowany pomocnik przeniósł się z warszawskiej Legii do Dynama Moskwa za 5,5 miliona euro. Szymański na ten moment jest podstawowym reprezentantem Polski.
Miejsce czwarte. Michał Karbownik. W ostatnich godzinach letniego okienka transferowego w sezonie 2020-2021 19-latek został sprzedany przez warszawską Legię do Premier League, konkretnie do klubu Brighton za 5,5 miliona euro. Karbownik został wypożyczony do końca sezonu do Legii Warszawa z opcją przerwania wypożyczenia w zimowym okienku transferowym. Doszliśmy do podium dzisiejszej topki. Miejsce trzecie. Jan Bednarek. W sezonie 2017-2018 młody obrońca przeniósł się z zespołu Lecha Poznań do Premier League Southampton. Kwota transferu wynosi 6 milionów euro. Bednarek po jakimś czasie wywalczył sobie miejsce podstawowe w Southampton. Jest też również podstawowym wyborem w reprezentacji Polski obok Kamila Glika. Miejsce drugie. Radosław Majecki. W zimie tego roku młody bramkarz przeniósł się z Legii Warszawa do AS Monaco. Kwota transferu wynosi 7 milionów euro. Majecki jest jednym z najbardziej utalentowanych młodych bramkarzy, dlatego miejmy nadzieję, że szybko wywalczy sobie miejsce w podstawowym składzie Monaco i wkrótce będzie powoływany do pierwszej reprezentacji Polski. Miejsce pierwsze. Jakub Moder, 21-latek, przeniósł się z Lecha Poznań do Brighton za rekordową kwotę 11 milionów euro. Tak jak Michał Karbownik został wypożyczony do Legii Warszawa z Brighton, tak samo Kuba Moder został wypożyczony do poznańskiego Lecha z możliwością przerwania tego wypożyczenia w okienku zimowym. Myślę, że jest to bardzo dobra decyzja, bo tak młody piłkarz jak Moder potrzebuje ogrania, a jak pokazał, może być ważnym ogniwem w reprezentacji Jerzego Brzęczka i z pewnością pojedzie na Mistrzostwa Europy w 2021 roku. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał oraz piszcie w komentarzach, o czym chcielibyście kolejny odcinek. Ja tymczasem się z wami żegnam. Do usłyszenia. Hej!